Witam ponownie po niezbyt długiej przerwie. Tak się udało, że akurat znowu mam moment wolny i coś można zrobić. Nagrać coś. Także cieszę się straszliwie. Yippee. Yippee. <clears throat> Tak. Że tak, że tak powiem. Tutaj mamy sklep. Troszeczkę taki luźniejszy moment w grze, gdzie troszeczkę odchodzimy od fabuły.
Want some ammo?
I możemy się trochę podładować. Zaraz, kim my gramy w ogóle teraz? Trzeba zobaczyć, kto stoi na zewnątrz. Aha, teraz gramy rewolwerowcem, tak. Powiem szczerze, co my tu mamy.
Want to buy or to rob?
Mamy shotgun. Nie, shotguna to nie chcemy. Mmm. Wspaniały, wspaniała strzelba. Krucyfiks może później. No, kurczę, muszę w końcu się, yy, że tak powiem, na ten łuk zaczaić. Dobra, no na razie nie... Chcę kupić sobie strzelbę ładną. Jedziemy zarobić trochę pieniędzy. Co tu mamy? Nagroda za, za odzyskanie skradzionego mienia. Bierzemy. Akceptuj. Stówę nagrody dostaniemy. Wspaniale. No i teraz bierzemy takie właśnie drobniejsze misje. W celu w zasadzie tylko zarobkowym. Nie wiem, być może twórcy gry, że tak powiem, chcieli grę trochę wydłużyć, a nie mieli pomysłu już na fabułę, więc jest taki patent, ale mi się podoba, fajnie jest. O, jakiś rabunek. Sorry.
I'll do whatever you say. Just don't hurt me. Oh no. This ain't no place for us.
Witajcie, Meksykańcy. Uratowałem wam życie, ale nie wezmę od was dużo pieniędzy, tylko może wezmę to, co oni mieli. Co to był? Stary Classic Rifle. Bierzemy. Wolę, wolę dużo bardziej strzelby. Przepraszam, karabin od strzelby. Już, już będę, będę już używał prawidłowo tych nazw. Dobra, koniu, tutaj sobie zatrzymaj się. E. My tam coś widzimy, tak? Włączyliśmy muzykę przez przypadek. Auć. Już te krzaki.
<laughs> Nie ma to jak wywalić milion amunicji i nie trafić ani razu. Już? No i dobra. Tak, tu możemy sobie porównywać. Jak się wciśnie kółko, ktoś mi podpowiedział. Fajna rzecz. Tylko nie wiem, czy to tak się to robi? Nie wiem, czy to ma sens yy, w takich miejscach jak to. Nieważne, idziemy. Jednym strzałem szedł? I coś mi się stało z myszką? Standardowo, tak? Tak. Z tą myszą. Coś mi się dzieje. O, udało się. Muszę kupić chyba nową myszkę, bo ta mi działa czasami. Czyżby to ten quick shooter tak ładował ostro? O, ale bania. Tutaj pan jeszcze, gdzieś tutaj był niedaleko. Co to ma znaczyć? No to jeszcze nie, nie wszyscy. A, tu byłeś. Kapelusz straciłeś. Kto mi tu ten dynamit? Sam się chyba zdynamicił. Au, au, au. No i znowu mamy trybik. Ło. Ale po co mi tryb? Jestem i tak lepszy od trybu. Dobra, powiem wam historię z mojej pracy. Ostatnio jeden z moich najwspanialszych kursantów. Żart, oczywiście żart, wcale nie jest najwspanialszy. Z. Oj, ale zmarnowałem.
O kurde, ale koszą. Ja pierniczę. Z czego oni strzelają? Właśnie, gościu no strasznie tandetnie jeździł. Strasznie tandetnie, ale no to tragedia po prostu. Po piętnastu godzinach po piętnastu godzinach koleś ledwo w ogóle się umiał odnaleźć na drodze. Ale najlepsze było, jak kazałem mu na jednym z rond zawrócić, to się pakował przed wyspą. Na skróty. Ktoś tu jeszcze jest? No pakował się chłopak na skróty, ewidentnie. Pomijając to, że śledzi pieszych na przejściu dla pieszych. No i autentycznie, zamiast się zatrzymać w pewnym momencie, to jedzie. I jakoś to było przy skręcie w lewo i jakoś tak to się ustawiło, że w pewnym momencie zaczął jechać wzdłuż <laughs> wzdłuż przejścia dla pieszych. Pół metra za jakimś dziadkiem, który <laughs> chciał przejść przez jezdnię i ten jechał za nim. Zamiast się zatrzymać. No, wiem, że to ciężko sobie wyobrazić, ale po prostu to było niewiarygodne. I tu nawet nie chodzi o to, że po prostu, że koleś nie miał, nie miał umiejętności, tylko koleś po prostu nie myśli, no i tyle.
Hey, gringo! I guess it's just you and me.
Ale, że tak powiem, mam go z głowy.
Men like you never have enough. You believe you have the right to steal and murder. It is pendejos like you and Pereiro that make the people of this land suffer such poverty.
Imperiero.
Your time has come. It is time to make a stand.
No i dobra, będzie pojedynek, w którym oczywiście nie umiem brać udziału. Rączka. Czekaj, w tą, to my w tą, tak? Dobrze. To my w tą, tak, tutaj rączka przy tym. To my też. Zatańczymy przy ognisku.
<coughs> No to nie, no ja nie umiem po prostu. Nie, nie jestem dobry w pojedynkach. Znowu będę musiał dużo razy, tak? A no prawie, no strzeliłem mu gdzieś tam koło nóg. Szt. W końcu się połapie, o co w tym chodzi. Sorry, wiem, że to źle świadczy o moim poziomie inteligencji, ale i tak lubię siebie. <laughs> Nie ma to jak lubić siebie po prostu. Jestem fanem filmów z Jackiem Blackiem, to jakby ktoś pytał. <laughs> Oj, oj, oj. Źle chodziłeś, Ray, źle chodziłeś. Po coż tyle łazić? A ja w tym momencie mysz przestała mi funkcjonować, tak? No zaraz. Halo? Co się dzieje? Wcisnąłem ten klawisz, co chciałem pewnie. Oczywiście mysz przestała mi działać, teraz zaraz ją uderzę o ziemię, żebym już nie miał wątpliwości, że jest zepsuta. No nie, jeszcze trochę działa. Ojej, dobra, zaraz załaduję grę. No chociaż zobaczmy, jak to się długo będzie ładowało. Tryb fabularny. Continue. Dobra, nędzne intro.